Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Oxygen Not Included na kanale i tutaj, puszczę, niech sobie robią co mają robić. I tak, zanim zaczniemy ogółem, chciałem Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie między innymi pojawia się plan wideo na następny tydzień. No, przydatna informacja to może być, po prostu. Okej, co się dzisiaj dzieje w mojej kolonii? Właściwie nie dzieje się wiele, ale to chyba nie problem. Jeszcze jak tak patrzę, to pozwólcie, że tutaj nieco podgłośnię audio. Powiedzmy do takiego poziomu, bo ja jakoś słabo to słyszałem. Okej, co dzisiaj chcielibyśmy zrobić? Tak, najpierw tutaj jest takie coś jak tutaj Room Overlay. I można konkretne pokoje dla duplikantów robić, co może być przydatną rzeczą, ponieważ ogółem pokoje dają na przykład tutaj baraki, dają +1 do morali. To nie jest wiele, ale zawsze coś. No i +2 do morali, jeżeli to będzie sypialnia, ale na sypialnię jeszcze nas nie stać. A na przykład tutaj te baraki myślę, że jak najbardziej można by zrobić. Czy kto widział minę tego gościa tutaj? Dobra, to było dziwne. Tak, zróbmy te drzwi tutaj w tym miejscu. Dzięki temu to powinno się stworzyć jako baraki. A my sami zastanówmy się bardziej, co chcemy zrobić. Jak sobie tutaj zobaczymy na temperaturę, to tutaj jesteśmy ciepło, tutaj, tutaj czy tutaj. To jest bardzo ciepły teren, co mi się niespecjalnie podoba, bo to ciepło będzie szło w środek naszej kolonii. Natomiast tutaj jest jakby nieco chłodniej, nie? Takie te mniejsze ciepło jest tutaj. Więc myślę, że można by spróbować w tę stronę się zacząć przedostawać nieco. No i tak, żeby to zrobić, po prostu weźmiemy sobie tutaj sprzęt do kopania, zaznaczymy im tutaj, że mają to kopać i tyle. Tylko jedna rzecz, tutaj dość istotne by było, żeby dać to na wyższy priorytet. Oczywiście to jest tylko po to, żeby te badania mi się zrobiły. Widzicie, mamy 7 na 15, jeżeli chodzi o bazowe farmienie. Chcemy oczywiście jak najszybciej te badania rozwinąć jeszcze więcej. No i jednocześnie musimy uważać na jeszcze jedną rzecz. Jak tutaj to będzie kopane, to ten tlen, który tutaj jest, będzie wypełniał miejsce, które jest tutaj. Patrzcie.
Leci w tę stronę, tu się zapełnia, tutaj go będzie coraz mniej. Więc ten oxylite, który tutaj jest, zacznie dużo szybciej się wydobywać. To akurat nie jest problemem. Sądzę, że raczej będzie dobrze. Okej, tak więc kopią, kopią, to damy im większy speed i tyle. Dawać, kopać, robić, odkrywać. Proszę bardzo. Teraz możecie trochę wolniej to robić. Mamy możliwość zbudowania kompostu. Ja go od razu tutaj zbuduję. Kompost może się przydać. Mamy planter boxy. To dopiero, czy dopiero, to po prostu będzie nam przydatne. Ze względu na to, że jedzenie nam się wkrótce i tak skończy. Ale tak, jeżeli byśmy ten mealwood stąd wykopali, bo chciałbym, żeby to się samo zużyło, żeby nie wleciało do wody. A jak wykopiemy ten mealwood, to będziemy mieli ekstra zapas żarcia, czy będziemy mogli go wykorzystać do hodowli. Przy okazji tutaj widzę, że tutaj sporo tlenu, tutaj oxylite jest, nie? Tylko ten dwutlenek węgla mi się niespecjalnie podoba. Bo on spadnie tutaj na... Chociaż zaraz, spadnie tutaj na dół. A tlen, który jest tutaj, tak go wyprze. Halo, halo, to mogę zrobić. Tylko ten oxylite, żeby się skończył. A dla niego jeszcze troszkę. Przy okazji, jak to wygląda tutaj? Tutaj jeszcze jest tlen, chociaż tu jest jego niewiele. I polluted oxygen, widzicie? To jest ten taki zepsuty tlen, zielony nieco. I to tutaj. To mi się nie podoba, że to jest tutaj. Mogę się założyć, że jak tutaj weźmiemy, gdzie to jest? Germ Overlay, to właśnie tutaj są bakterie, które mogą zarazić naszych duplikantów. To mógłby być problem. Przy okazji zauważyłem, że jest też w bazie, to gdybyś to tak wzięli i to wyczyścili, to byłoby dobrze. No, zdezynfekujcie mi to. Dobrze, ten tlen. Myślę, że chciałbym go złapać. Chociaż ten tutaj dwutlenek węgla mi się nie podoba. Tu mamy jeszcze wodę. Ok. Tutaj chlor. Z chlorem chcemy uważać. Chcemy go trzymać w jednym miejscu, a potem go wydobyć.
Tak, tu jest coś zimnego. Tu jest neutronium. Dobra, zaraz się tym zajmiemy. Mamy badania, więc niech badania ruszą bardziej. Niech się badają to. Okej. Tak, to co ja mówiłem? Tak, tu jest neutronium. Skoro to jest neutronium, to mogę się założyć, że mogę się założyć. Tutaj na pewno jest jakiś wulkan albo jakiś gejzer. Będziemy chcieli odkryć, co to za gejzer. To może być przydatną informacją. I dobrze, że on jest tutaj chłodny. Dzięki temu ten chłód stąd może się wydobywać na zewnątrz, przekazywać go dalej. Tak, ale jeżeli będziemy chcieli się dowiedzieć, co tam jest, to jeszcze chwilę musimy poczekać. Dobra. Tak więc tak, badania lecą. Duplikanci sobie zbierają rzeczy. To może tak. Tutaj te terrarium może być przydatne, jeżeli będziemy mieli dużo dwutlenku węgla. Bo terrarium daje tak, że zabiera dwutlenek węgla, dając tlen. I tak. Oxygen Diffuser. Czy potrzebujemy aktualnie produkcji tlenu? Raczej nie. Myślę, że to idzie. Idźcie na podwójnym przyspieszeniu, no. Ale możemy zasiać tutaj. Dobra, powiedzmy tę piątkę milwoodów. Tylko milwoodów jeszcze nie mamy żadnych. To jest najlepsze. Nie mamy, a chcemy zasiać. To jest tlen i oxylite. Tutaj jest milwood. O, to może zrobimy to w ten sposób, że sobie wykopiemy to w ten sposób. Oni będą mieli zajęcie, mi się to przyda. I tak, jeszcze jedna rzecz. Czy to się zamieniło na baraki? Zamieniło, widzicie? I mamy +1 do morali. Zapewne po prostu duplikanty będą się mniej stresowały. Millwood Seed. Chcemy zasiać. I tutaj też niech sieją, jak tylko się znajdzie. Ok, tutaj będzie trochę rozproszony tlen, to nie problem. Coś zeżarł, no zeżarł. Te Millwood Seedy wypadły. Więc niechby mieli nieco wyższy priorytet na to. Chciałbym, żeby to mimo wszystko było takie, no, jako Jako gotowe do żarcia. Dobra. To jest tak, mimo wszystko tutaj mamy główny printing pod. Mamy także tutaj już sypialnię, można powiedzieć, pierwszą. To będziemy chcieli tutaj zrobić jako takie swoiste centrum bazy. No w końcu to i tak jest zapewne środek asteroidy, na której się znajdujemy. Więc żeby tutaj od razu, można powiedzieć, zapewnić jakąś taką przyjemność z pobytu, to tutaj wybudujemy najpierw tile, no, fundamenty i użyjemy tego miejsca jako takiego miejsca spotkań. Okej. Myślę, że to będzie dobrze. Nie jestem pewien co do wielkości. Tej sypialni będę na pewno przebudowywał, tak żeby to były jedna sypialnia na jednego duplikanta. I będzie to oddzielone drzwiami kolejnymi. Czy jest to coś takiego jak planowanie? Wątpię. No nie ma. To nad tym będę musiał się zastanowić bardziej. Tymczasem właśnie mamy kolejne badania wykonane, co mi się podoba, więc zaznaczymy kolejne, które chcemy, żeby się wykonywały. A co możemy chcieć, żeby się teraz wykonało? Myślę, że tutaj meal preparation. Chodzi o to, żeby dostać stół do jedzenia. I duplikanci będą po prostu używały tego stołu. I tyle. Dobra. To może być. Do miejsca spotkań użyjemy najpierw tego. Powiedzmy, niech zbudują to tutaj. To jest taki zbiornik na wodę. Sobie biorą i piją, jeżeli chcą. Chciałbym także zbudować superkomputer. W taki sposób, by to tutaj było także załatwione. Dobra, tu budują, tam budują. A ten nie ma Temu brakuje nawożenia. Nieważne. Potem nawiozą, a właśnie, a nie, teraz tego nie robi. To nieważne. Ale potem będzie dobrze, no. Tutaj mamy ekstra tlen, bardzo dobrze. Chcę także ten ekstra tlen wziąć, ale jeszcze nie mogę. Pomijając ten, ale ten bym chciał wziąć. Myślę, że tak, z temperaturą chyba nie powinno być jeszcze problemu. Chociaż to tutaj mi się nie podoba, bo to jest ciepłe. Tak więc ociepla mi tutaj atmosferę. W takim razie, no nie, dobra, odpuścimy na razie. Na razie to odpuścimy. Zbudujemy to w ten sposób i zobaczymy. Powinno to lecieć dalej. Tutaj pilnować tego, by był prąd. Tutaj może być postać drabinka. A drabinka po to, żeby tego Milwooda, tutaj te... Co to jest? To są jakieś jagody chyba, nie? I tutaj kwiatki dekoracyjne. Tak, żeby były. Okej. Co robicie? Odkażacie łóżka, odkażacie wszystko. To skoro to odkażacie, to odkażcie od razu całą mapę. Czy całą mapę, całą bazę i tyle, no. Okej. Jedna rzecz. Na szczęście wśród duplikantów nie mam żadnych alergików. Gdybym miał, to byłby problem. Dobra. Załóżmy sobie ten diffuser. To jest maszynka, która z alg, które są na przykład tutaj, tworzy tlen. To może być przydatne już. Niech będzie na wszelki wypadek już połączone i tyle. To wtedy będzie z tym spokój później. A zapewni odpowiednie ciśnienie, kiedy będziemy dalej rozkopywali naszą bazę. Przy okazji, coś jeszcze mi tutaj potrzebne jest? Chyba niekoniecznie. Będę musiał uważać na to przede wszystkim. No tutaj jest mimo wszystko dużo tego dwutlenku.
Oho. I dostaliśmy możliwość stworzenia nowego duplikanta. Zobaczmy, co mam możliwości. Gość, który czasem pierdzi, to może to go odpuszczę. Ten ma kreatywność, chociaż kreatywność aktualnie mnie nie interesuje. Może z niego też raczej zrezygnuję. Co z nim? Nie może budować, ale może kopać. Może operować maszynami, czyli na przykład może jeździć w tym kółku, tworząc prąd. I po prostu więcej żre, kiedy jest zestresowany. Przy okazji ma dodatkowe atrybuty rano. Aha, bo wcześniej wstaje. Wiecie co, myślę, że mógłbym po prostu go wziąć, wydrukować. Dosłownie tutaj drukujemy tych, którzy będą dla nas pracowali. Okej, to może po prostu zrobię to i tyle. Tak więc niech Harold dołączy do naszej kolonii. Przy okazji można zmieniać duplikantom imiona. Więc jeżeli chcecie, żebym jakiegoś duplikanta jakoś specyficznie nazwał, bądź chcecie, żebym zamieścił tam waszą nazwę, piszcie w komentarzach, a aktywne osoby na pewno się znajdą. Dobra. Tutaj to wykopiemy, tak żeby stworzyć łóżko dla tego duplikanta, dla Harolda. Tak więc niech się zwiększy priorytet na to. I możemy przyspieszyć. Tak więc lecimy, lecimy, lecimy. Cóż, tutaj mamy tyle, wszystko mamy. Dobra, i teraz właśnie się wynalazło to, co chcemy. Możemy kontynuować badania. Myślę, że kolejną ważną rzeczą, którą zechcemy zbadać, to będzie już w tej chwili możliwość, no myślę, że możliwość mieszania płynów, w ogóle ogółem, tak, ogółem transportu płynów, więc to może być przydatne. Tutaj trzymajcie ten mess table. Ok. Czy coś jeszcze będę potrzebował? Chyba nie. Wygląda na to, że w tej chwili już jest wszystko w porządku.
Łóżko jest zrobione, tutaj będzie to dla Harolda. No i dobrze. Jak widzicie, kolonia się powoli rozwija, chociaż to nie jest jakoś bardzo mocno, ale zawsze coś. Aż właściwie teraz to dość sporo zrobione jest, zostało. Więc jest dobrze. Tak więc tak, na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, komentarzy. Komentarze ważna rzecz. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, jakieś rzeczy, które może przeoczyłem, bo powinienem zrobić, albo jakieś kolejne kroki dla rozwoju kolonii. O tak. Dobrze. No i to wszystko, więc jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Żegnam się z Wami. No i cześć.